Cześć! Kapitan English z tej strony. E, dzisiaj będziemy zajmować się tłumaczeniem tekstu i jest to jakby pierwsza, pierwszy odcinek z takiej serii e, filmików, które będą traktować o sukcesie. Okay? Czyli uczymy się angielskiego z jednej strony, a z drugiej będziemy się też uczyć, w jaki sposób osiągnąć sukces w życiu. Z góry przepraszam za troszeczkę zatkany nos, ale <laughs> zmiana pogody w Polsce niekoniecznie mi najlepiej służy. Dobrze, więc udostępniam ekran. Proszę bardzo. Mamy tutaj artykuł. Um, mamy tutaj artykuł, który, um, cóż, um, który właśnie mówi na, o tym, e, um, pomoże nam e, ten sukces, prawda, jakby e, osiągnąć, jakby da nam pewne narzędzia, w jaki sposób ten sukces możemy osiągnąć. Dobrze. Ostatnie rzeczy do nawigacji i mamy tak. Navigation skills. Finding your success path. Czyli co? Mamy znaleźć naszą ścieżkę e, success path, czyli naszą ścieżkę, no, naszą drogę do rozwoju, prawda? I finding your, prawda? Twoją, twoją własną success path. Dobrze. Teraz tak. Um, mamy tutaj ten artykuł. Um, doczytamy. Um, you would think everyone would have the same attitude towards personal ability, but in fact, studies suggest that there are two opposing sets of beliefs in play. The entity theory, the idea that our talents and competence are pretty much fixed. Some people are born good at things, others are not, and our abilities are just part of who we are. I druga, uh, incremental theory, that we are capable of doing what we are capable of doing is something we can change and develop. Dobrze. Zmienię sposób udostępniania, bo mam wrażenie, że nie będziecie widzieć e, wszystkiego, tak jakbym chciała Wam pokazać. E, tutaj. Dobra. Może wystarczy. Ok. E, czyli mamy tak.
Pomyślałbyś, e, że wszyscy mają mm, the same attitude towards personal ability, prawda? E, to sugeruje, jakbyśmy byli tacy sami. But in fact, uh, there are two opposing sets of beliefs. So dwa e, rodzaje, dwa zestawy jakby sprzecznych, jakby opposing, prawda? Zestawów tych takich wierzeń, takich powiedzmy mm, e, poglądów. O. Mamy the entity theory, prawda? I mamy incremental theory. I czym one się różnią? What's the difference between the, the entity theory and the incre- incremental theory? No, w pierwszym, że e, nasze talents and competence are pretty much fixed. Są niezmienne, są ustalone, koniec, kropka, prawda? I jak się rodzisz z jakimiś kompetencjami, to je masz. A jeśli nie, to ich nie masz. And our abilities are just part of who we are, prawda? To, co umiemy, w czym jesteśmy dobrzy, to jest tylko, to jest jakaś składowa tego, kim my jesteśmy. Druga teoria to jest, że nasze mm, te umiejętności możemy change and develop, prawda? Możemy je zmienić i możemy je rozwijać. Ok, lecimy dalej. Może takie pytanie do Was, która teoria Wam wydaje się bliższa, prawda? E, myślę, że e, ta incremental theory jest troszeczkę bardziej pozytywna, prawda? Daje nam większe pole do, mm, do, do pracy, prawda, nad sobą. Dobra. What these theories refer to is our perceived competence. How likely we think we are to succeed if we try something, either in terms of impressing others, performance goals, or in terms of learning how to do things, mastery goals. Dobra, czyli to, o czym są te teorie, y, one się odnoszą, refer to, to, do czego te teorie się odnoszą, is a perceived competence, czyli perceived taka jakby postrzegana um, Competence. Uh, how likely we think we are to succeed if we try something. Czyli jak prawdopodobnym jest, że my succeed, osiągniemy sukces, jeżeli będziemy try something, próbować czegoś. Either in terms of impressing others, możemy jakby e, mieć takie cele, performance goals, które mają na celu mm, impress others, jakby zrobić na nich uwagę, wywrzeć na nich uwagę, wywrzeć na nich pozytywne wrażenie. Or in terms of learning how to do things, albo kiedy mówimy o rzeczach, jak rzeczy robić, how to do things, i tu mamy mastery goals, takie cele, które polegają na tym, że się nauczyć, jak rzeczy jakieś robić. Dobra. The winner is. To jest zwycięzcą. <laughs> Which of these theories should we give credence to? No właśnie. The encouraging news is that scientific research supports the incremental theory. No to jest to, o czym mówiłam, prawda? two thousand six study published in the journal Personality and Social Psychology tested more than four hundred fifty people and found that the most solid predict predictor of success, even in supposedly objective measures such as I Q tests, i teraz uwaga, was how much a person believed in being able to change what they do. Bardzo ważne. Czyli co? Mamy to, to, to pytanie, prawda? Która z tych teorii jest prawdziwsza? Prawda? I tutaj był zrobiony um, jakiś eksperyment, było jakieś study opublikowane, prawda? E, przetestowali wiele osób, czterysta pięćdziesiąt, i co odkryli? Że the most solid predictor of success was how much a person believed in being able to change. Prawda? Czyli wiara danej osoby. Osoba wierzy, że jest zdolna, żeby coś zrobić, to to jest jakby ten predictor of success. Prawda? Jeżeli wierzysz, że coś możesz, the predictor of success is higher. Bardzo dobra wiadomość. If you want to succeed, the first, uuu, gdzie my jesteśmy teraz? <laughs> Musimy poszukać. The first, o proszę. Momencik.
The first step, musimy tu uporządkować troszeczkę sprawy. The first step is to see yourself as someone who's capable of learning. Czyli nie, jeżeli nie wierzysz w swój własny sukces, jeżeli nie wierzysz, że jesteś capable of learning something, to nawet nie zaczynaj, jakby sabotujesz swój własny sukces. Believing that you can master new skills makes it significantly more likely you will do so. Hmm? So let potential rather than current ability be your guide when making decisions. No, słuchajcie, bardzo dobra wiadomość. Bardzo dobra. Twój potential rather than current ability should be your guide. Czyli o czym powinniśmy myśleć, mm, jak nastawiać nasz umysł na to, co możemy w przyszłości osiągnąć. Jakby bazując na wierze, a nie na tym, co jakby realnie tutaj jest. Tak? Dobra. Co powinniśmy zrobić? Seek a positive environment. Mm. Czyli no jakby szukaj, prawda, takiego otoczenia, które jest pozytywne. If you're considering moving on, approach any new work, workplace with an eye to the prevailing ethos and culture. Sustained stress and feelings of anxiety will limit your growth. So when selecting a new organization to join, it is better to select one where people focus on creating positive changes. I teraz mm, to jest o takich osobach, które um, myślą o moving on, prawda? Uh, they considering moving on, no i chcą zmienić na przykład pracę. They want to change a workplace. So they should keep an eye, nie? Powinni zwracać uwagę na prevailing ethos and culture, prawda? Jaki jest ethos i jaka jest culture w tej firmie, prawda? I teraz sustained stress, prawda? Jak w tej firmie będzie stres, anxiety, to limit your growth. To ograniczy twój wzrost, twój rozwój. Więc kiedy wybierasz organizację, do której chciałbyś dołączyć, taką wybierz, w której ludzie focus on creating positive changes, prawda?
Więc może nie jest najlepszym pomysłem dołączanie do organizacji terrorystycznej. No, chyba że <laughs> ta organizacja ma na myśli jakieś positive changes, prawda? I teraz Positive Organizational Scholarship. P O S. No, co to jest? An umbrella concept. An umbrella concept, bardzo ładne wyrażenie. With organizational studies, within organizational studies, has focused on the importance of creating cultures that facilitate the growth and development of people and ways of doing things to serve customers and uh, sustainable changes. P O S emphasizes the importance of positive attributes, processes, and outcomes. One basic idea is that it's more effective for a leader or mentor to focus on someone's good points and to build on them than it is to focus on their limitations. This creates a situation in which it's safe for them to experiment. No, bardzo fajnie. Mamy tutaj e, taką, powiedzmy, um, mm, takie co? Mm, guideline taki, prawda? <clears throat> Dla mentorów, dla menadżerów, prawda? Jaki i um, jaka kultura pracy jest najbardziej wskazana? I co? Positive attributes, processes and outcomes. Słówko positive tu się pojawia kilkukrotnie. I tutaj jest ciekawy koncept, że effective leader, it's more effective for a leader to or mentor to focus someone's good points, czyli lepiej jest skupić się na czyichś pozytywnych, dobrych stronach, niż na ograniczeniach, limitations, prawda? Ponieważ ludzie się będą czuli bezpiecznie i będą chcieli eksperymentować. A wiadomo, że jeżeli ludzie eksperymentują, to może z tego coś innowacyjnego wyjść. Dobra. Dalej. In short, when choosing your path, kiedy wybierasz jakby swoją drogę, look for evidence that the organization seeks to grow and make a difference. O, znowu ładne wyrażenie. Make a difference, prawda? Mm.
You will develop better and spot more opportunities if you see yourself as capable of learning. And you will learn better with people who are more interested in what you can than what you can't. Czyli kiedy wybierasz swoją ścieżkę, szukaj takich organizacji, które po prostu chcą się rozwijać i chcą jakby zmieniać świat na lepsze. E, bardziej się rozwiniesz, będziesz widział więcej możliwości dla siebie, prawda? I się będziesz lepiej uczył z ludźmi, którzy są bardziej zainteresowani tym, co you can, co ty możesz zrobić, than what you can't, prawda? Więc jakby podsumowując um, to wszystko, co przeczytaliśmy, prawda? Mieliśmy, um, mieliśmy kilka ciekawych konceptów. Może pokażę jeszcze tą stronę jakby w całości, bo mamy jeszcze kilka ilustracji, które nam niejako minęłyśmy się, minęliśmy się z tymi ilustracjami. Dobra, mamy tutaj um, takie coś jak, już momencik, oto, śródtytuł. Active and ambitious people often have more than one aspiration, and sometimes these can conflict with each other. What's the solution when it comes to deciding which options to choose? Dobra, ambitni ludzie i aktywni, oczywiście wszyscy słuchający y, tego nagrania na pewno do tej grupy należą, oni często mają więcej niż one aspiration. I czasami te aspiracje conflict with each other, prawda? Się ścierają. I co zrobić? When it comes, jak trzeba wybrać, którą opcję wybrać. Wybrać, <laughs> to którą opcję wybrać. Dobra. I tu mamy bardzo fajny proverb. The person who chases two rabbits catches neither. Mądrość przysłów, prawda? Osoba, która goni za dwoma zajączkami, żadnego nie złapie. Hmm? Dobra. Um, I tutaj mamy jeszcze ciekawą rzecz. Mamy The Positive Development Cycle. Dobrze, zajmiemy się nim w przybliżeniu. Here we go. Dobra. The Positive Cycle. Co to będzie? A, P O S, tak? Dobra. Czyli co?
Mamy tak. Mm, Positive development cycle argues that people learn most when they taught to focus on their strengths rather on their weaknesses. This can create a virtuous cycle. Okej, na pewno nie wyższy. Musimy sprawdzić to słówko. Uwaga. Virtuous. Virtuous, okay, virtuous cycle, czyli having or showing high moral standards. Okay, virtuous circle, circle. Późno w nocy już jest. <laughs> Czyli takie mm, z wartościami. Ok? Dobra. I teraz mamy tutaj jakiś ten właśnie ten, ten, ten e, circle, nie cycle, tylko circle. What you already know sets a foundation for learning more. To, co już teraz wiesz, to, co to jest baza, na, na, będziesz się uczył więcej, prawda? Na tej bazie. Potem co? New learning builds on and reinforces what you already know. Czyli nadbudowujesz nowymi informacjami to, co już already wiesz. Dobra? Given the right support, you can build up a really solid skill set. Jak dostaniesz dobry, mm, taki właściwy mm, wspomagacz, prawda, <laughs> to zbudujesz naprawdę dobry zestaw umiejętności. No i to jest bardzo fajna rzecz. Trouble choosing. Co jest, co się dzieje, kiedy jest trudno wybrać? Trouble choosing. If it's, if it's proving hard to choose between your aspirations, try this technique attributed to American magnate Warren Buffett. O, super! Dobra, i teraz mamy, po co nam Warren Buffett radzi, jak się e, zachować, że tak powiem, jeżeli mamy trudność z wybraniem e, właściwie co chcemy robić, prawda? I teraz tak. Pierwsza rada. Write a list of twenty-five things you would like to accomplish over the next year. Include everything, personal life as well as work. Dobra. Czyli to, co nam e, to jest nam sugerowane, żeby napisać dwadzieścia pięć rzeczy, które chciałbyś jakby, prawda, accomplish w następnym roku.
Wszystko włącz. No i teraz słuchajcie, to jest dla Was zadanie. Używamy dwóch narzędzi. Kartki papieru. Kartki papieru, tak, to jest kartka papieru. I słuchajcie, długopis. Te dwie rzeczy to są narzędzia doskonałe. I używając tych dwóch narzędzi, piszecie to, co jest właśnie tutaj radzone, czyli dwadzieścia pięć rzeczy, które chcielibyście no, accomplish, które chcielibyście jakby nie uzyskać, skończyć, tylko Boże, nie wiem, jak jest po polsku accomplish. Dobra. Potem co on nam mówi? Circle the five most important items on your list. Czyli selekcja. Pięć najbardziej ważnych rzeczy na liście. Ok? Potem double check that these five are the absolute top priority for you. Sprawdź, czy oby na pewno te pięć to jest absolutny priorytet dla Ciebie. Dalej. Start formulating a plan for how to work towards these five goals, which resource, which resources you will need to assemble. I tak dalej. No to teraz przechodzimy do konkretów, czyli musimy sformułować plan. Jak to zrobisz? Jakich resources potrzebujesz i tak dalej. I co? Set aside the other twenty items. Once you've achieved your top five, you can reassess your goals, but until then, the other twenty are distractions. O! Czyli te pozostałe dwadzieścia na bok. Jak osiągniesz te top five, to wtedy możesz je reassess, możesz do nich wrócić i jeszcze raz je przeanalizować, ale do tego momentu uzyskania tych, osiągnięcia tych pięciu najważniejszych celów, te są distractions. Te są czym? Distraction to jest coś takiego, co chcesz się skupić na y, czymś, prawda? I distractions cię od tego od, um, odpycha, odbie, odbiera twoją uwagę, prawda? To jest distraction. Dobra, myślę, że ten um, artykuł pod tytułem Navigation, Navigation Skills, Finding Your Success Path był bardzo ciekawy. Dowiedzieliśmy się, że są dwie teorie.
e, które mówią o em, tym, mm, kto osiąga sukces. Czy z sukcesem, sukces jest zapisany w, nie wiem, genach, czy możemy się różnych rzeczy nauczyć. E, Bardzo ciekawe było to doświadczenie, o którym mówiliśmy, że jeśli wierzysz, że możesz coś zmienić, to wtedy to zrobisz. Tak? Też e, ciekawym faktem było to, że em, jeżeli mamy wiele aspiracji, jak wybrać? Ponieważ jeżeli gonisz dwa króliczki, żadnego nie złapiesz. Chociaż Warren Buffett mówi, że można goni- gonić aż pięć. Dowiedzieliśmy się, że jeżeli szukasz ym, pracy, to szukaj positive environment, ludzi, którzy będą cię wspierać, no, którzy będą dostrzegać, co ty can, a nie których rzeczy ty can't, prawda? Em, żeby się focus na, mm, żeby się nie fokusować na, na limitations, prawda? Em, no i bardzo ciekawe e, była oczywiście ta technika e, od Warrena Buffetta, em, jak wybrać, co jest dla ciebie najważniejsze. Więc teraz chciałabym Was prosić o wykonanie tego ćwiczenia. To jest takie dobre ziarno zasiane po tym filmie, więc zapraszam, do zobaczenia and see you next time. Będzie więcej filmików e, z tej samej e, jakby stajni e, o mm, sukcesie, o takim osobistym, o rozwoju, troszeczkę może o biznesie. No, więc nie przedłużając, mówię thank you, bye i do zobaczenia. Kapitan English się żegna. Bye!